No cześć moi drodzy, witajcie na Red Pillowej kawce z rana. A w tle filmik z mojego innego kanału, mianowicie kanał Miejski Survival Prepersi. Ognisko, ognisko w miejscu wyznaczonym oczywiście. Są nadleśnictwa, które umożliwiają nam zrobienie ogniska w danym miejscu. Są, możemy to zrobić na terenie prywatnym i tak dalej. Warto zadbać o te miejsca wyznaczone na legalu, to zawsze oczywiście przypominam o tym. Po co ognisko? Ten taki okres jesienno-zimowy to jest największa zamuła. Jesteśmy zamuleni, przygnębieni, po prostu bardzo często nie wiemy, co ze sobą zrobić, czegoś nam brakuje. Uważam, że to jest najfajniejszy moment, najfajniejszy czas na zrobienie sobie ogniska z kumplem, z kumplami. E, wspólne po prostu tutaj e, jakieś rozmowy, rąbanie drewna. E, my czasami jeszcze potrafimy sobie e, kąpiele zrobić. E, o, tutaj się jakiś inny pan włączył już, ale to go wyłączymy. Dobra. O, dobra, dobra, zrobimy pauzę. Się filmik skończył. Chciałem wam pokazać filmik gdzieś tam z kanału naszego. Także no, fajny temat, z kumplem bądź z kumplami się umówić na ognisko, e, rozpalić sobie wielki, ciepły ogień, tak, kiedy na zewnątrz jest ziąb, jest, jest chłodno, my sobie możemy się grzać przy fajnym ognisku. Atmosfera jest niesamowita zawsze. Można sobie jakieś tam przyrządzić kiełbaski albo i nie, jak kto woli. My czasami łączymy to ognisko z morsowaniem jakimś, tak? No, koledzy tutaj częściej, ja ostatnio rzadziej. No i mówię wam, że naprawdę nastrój, nastrój zmienia się tutaj radykalnie, jeżeli chodzi o e, po prostu ogniskowanie, o, po prostu o funkcjonowanie. Mówiłem wam, rozmawiałem z wami wczoraj o kosmetykach, tak, powiedzmy, tak? I o tym, że należy się gdzieś tam, o, zmieniamy, zmieniamy nastrój, nie chcemy polityków, wolimy panterkę, tak, tutaj. No, o czym ja to mówiłem? No tak, mówiłem wam o wyglądzie, że warto dbać o swój wygląd, o przysłowiowy krem na twarz, który aż tak przysłowiowy nie jest, tak? Warto dbać o własne swoje ciało, o własny zapach, o własne ubrania. To naprawdę mężczyznę no, pozycjonuje wyżej, już nie chodzi o te panterki, tak, pancie, tylko chodzi o nasze samcze, męskie samopoczucie, tak? Więc warto o tym pamiętać, warto pracować nad swoim wyglądem.
Ale mówię, no też jest kwestia właśnie psychologii, tego psychicznego, że tak powiem, dobrego samopoczucia. Często właśnie w takich okresach jak teraz, a teraz właśnie świeci fajne słońce, tak, jeszcze mimo to, że już jest listopad, za chwilę grudzień, świeci bardzo fajne słońce, jest niebieskie niebo, rewelacyjnie byłoby pochodzić gdzieś tam po lesie. Właśnie kolega mi wysyła właśnie filmik <clears throat> gdzieś tam z wędrówki po lesie, bo akurat ma możliwość w tej chwili sobie połazić po lesie, być w terenie, ja nie. No i widzicie, nie? No siedzimy zamknięci w pomieszczeniach. Kiedy kończymy naszą pracę, praktycznie już jest ciemno, już jest zamuła. E, siedzimy jak te krety w kopcu kreta, zamknięte po prostu, e, jak te mrówki w mrowisku, w tych korpo boksach siedzimy, tak? Robimy naszą robotę mrówczą. Natomiast przychodzimy do domu, jest już ciemno, chłodno, jest zamuła totalna, nie mamy energii i właśnie warto sobie wyszarpać trochę czasu i iść z kumplami, na przykład właśnie wam proponuję ognisko, tak? Zobaczcie sobie, gdzie można, gdzie są te strefy biwaku w waszych miejscowościach, czy teren prywatny, na przykład jakiś teren ośrodka nad jeziorem z miejscem ognis- ogniskowym, sobie zadzwonić, na takich ośrodkach jest dwadzieścia cztery H przez cały rok, jest jakaś ochrona, obsługa, tak dalej, bo te obiekty trzeba utrzymywać. Wynająć sobie nawet właśnie miejsce, zapłacić za drewno, zorganizować sobie drewno, to są naprawdę koszty, jak się w kilku chłopaków zbierze, to naprawdę to jest symbolika czysta, tak? I zrobić sobie zarąbiste ognisko, może właśnie połączone z zanurzeniem się morsującym takim w wodzie. Jak będziecie chcieli, to kolega, poproszę kolegę, żeby wam parę wskazówek nagrał, jak przymorsować bezpiecznie, tak? Żeby tam sobie krzywdy nie zrobić, nie? I przy, potem się ugrzać przy ognisku, posiedzieć, pogadać. Także dbajmy o własny nastrój psychiczny. Nastrój psychiczny. No, także tak to wygląda. Jak macie swoje jakieś pomysły na sposoby, które y, pozwalają na znaczące, radykalne poprawienie nastroju właśnie w okresie jesienno-zimowym, będę wdzięczny za komentarze. Słucham, zamieniam się w słuch. Pozdrawiam. Heja.